Witam serdecznie, witam serdecznie. Dzisiaj mamy pracę w terenie, czyli będzie wycieczka po Krecie. Jak widzicie, jestem teraz, widać z daleka. To są stanowiska, proszę bardzo, Faistos. Bardzo znane miejsce archeologiczne. Odwiedzimy dzisiaj również parę innych rzeczy, parę innych miejsc. Tymbaki, może Agia Galini, nie jestem pewien. Co jest ciekawe, zobaczcie, słoneczko, cała północ Krety w deszczu i w chmurach. A tutaj można powiedzieć letnie, letnio, letnio. Odwiedźcie sobie tereny archeologiczne w Faistosie. Proszę sobie poczytać o wszystkich znaleziskach tutaj, bardzo znane. Można je znaleźć w Muzeum Archeologicznym, na pewno w Iraklio. No co? Jak będzie moja wycieczka, ja jestem w pracy oczywiście, ale będzie się rozwijać, to będę wam nagrywał dalej, tak? Miłego dnia. Hej. Proszę bardzo. Tu będziemy dzisiaj pracować. Ogrodnik, który będzie pracował w pałacu w Faistos. Tak? Czyli są plusy i minusy każdej pracy. Proszę, jak to ładnie wygląda. Dysk z Faistos. Pałac z Faistos. Proszę sobie poczytać. Bardziej znany od i ważniejszy podobno od pałacu w Knossos. Tak to ładnie wygląda. Oczywiście ja do pracy przyszedłem, więc nie będę nagrywał czegoś wielkiego, ale tak tylko wam pokazuję plus minus. My przyjechaliśmy pozabierać jakieś tam drzewa i tak dalej. Tak to wygląda. Pałac Faistos. No, powiem wam szczerze, że jestem tyle lat na Krecie, a pierwszy raz tu jestem. I w pracy. Czyli wszystko ładnie, pięknie. Proszę bardzo. Czytałem oczywiście całą historię tego miejsca i polecam zrobić to samo. Archaeological Site Faistos. Godne polecenia. Jak będziecie, to odwiedźcie. Takie ładne okolice. Trzeba być szczęściarzem, tak? Czyli jestem. Jeszcze wam coś postaram się dograć. Zmontować ten film. I dzisiaj go jeszcze zobaczycie. Hej.
No to znowu ja, proszę bardzo. Co po niektórzy z Was znają pałac w Fajstosie z góry. A tak on wyglądał z dołu, czyli co jest pod, na czym jest zbudowany. Na tych właśnie skałach. No, taka nasza robota. Tam u góry zrobili przecinkę, tak jak widzicie. Mniej więcej. Zrobili przecinkę sosen. Świerków sosen. No i zrzucają stamtąd, o, tak jak widać teraz, zrzucają takie kawały drewna. A my zebraliśmy. I takie zrzucane niżej, zrzucanie niżej. Zabraliśmy jeden samochód. No, tak jak mówię, co ma pod sobą pałac Faistos? A właśnie coś takiego. Nikt wam tego nie pokaże. No dobra, zakończyliśmy. Załadowaliśmy jeden samochód. No i coś ciekawe to powiedziałem. Mówię, szefie, twoja rodzina będzie palić w kominku drzewem, które ma korzenie archeologiczne, prehistoryczne można powiedzieć, tak? Czyli takie dość ciekawe. Móc palić drewnem, które z takiego miejsca. Piękna sprawa. No co? Pozdrawiam. Zobaczę, gdzie tam jeszcze dzisiaj mi się uda dojechać, bo chyba będę w Iraklio. W jakiejś wiosce. Wiosce, już wiem w jakiej. W Siwa. Nie wiem, czy taka w ogóle istnieje wioska, no ale dzisiaj w niej będę. Rozładujemy drewno. No i potem zobaczymy. Może jeszcze gdzieś się udamy. Już się zrobiło tak jak na północy, to i teraz tutaj się zrobiło dość szarawo. Ale jeszcze niedawno było słoneczko. No co, miłego dnia i hejka, cześć.